Informacje do zadań 11 i 12. Poważnym problemem są zanieczyszczenia Bałtyku substancjami biogennymi. Diagramy przedstawiają procentowy udział państw nadbałtyckich w zanieczyszczeniu Morza Bałtyckiego związkami azotu, diagram A, i związkami fosforu, diagram B, w 1995 roku. Zadanie 11 za 1 punkt z egzaminu gimnazjalnego 2007. Procentowy udział Polski w zanieczyszczeniu Bałtyku związkami azotu w 1995 roku był taki jak łącznie krajów. I badamy po kolei. Podpunkt A. Szwecji i Rosji. Dodamy sobie 11% do 17%, otrzymujemy razem 28%. Czyli od razu pierwsza odpowiedź A jest odpowiedzią dobrą. Test jest jednokrotnego wyboru, więc możemy sobie już zaniedbać pozostałe odpowiedzi. Teraz przejdźmy do zadania 12 za 1 punkt z egzaminu gimnazjalnego 2007. Wykorzystujemy oczywiście informacje do zadań 1.12, pamiętając, że pierwszy diagram jest to diagram dotyczący azotu, drugi diagram dotyczący fosforu. Czworo uczniów podjęło próbę ustalenia na podstawie diagramów, czy w 1995 roku do Bałtyku trafiło z obszaru Polski więcej ton związków azotu czy związków fosforu. Oto ich odpowiedzi. Bartek powiedział: trafiło więcej ton związków fosforu. Ewa: trafiło więcej ton związków azotu. Tomek: do Bałtyku trafiło tyle samo ton związków azotu, co fosforu. Hania: nie można obliczyć, bo brakuje danych o masie zanieczyszczeń poszczególnymi związkami. Kto odpowiedział poprawnie? Zastanówmy się. Troje z nich zajęło stanowisko, że można odpowiedzieć w jakiś sposób na zadane pytanie. Hania odpowiedziała, że nie można udzielić odpowiedzi. Zastanówmy się na przykładzie Polski, jakich zanieczyszczeń było więcej, czy azotu, czy fosforu. Tutaj mamy 28%, tutaj mamy 37%. Na pierwszy rzut oka widzimy, że mamy tutaj małą wartość cyfrową, tutaj dużą wartość cyfrową, ale nie wiemy, co się kryje pod całym naszym kołem procentowym. To znaczy, ile jest ton wszystkich zanieczyszczeń azotu, a tutaj ile ton zanieczyszczeń fosforem, czyli nie znamy, z jakiej wartości jest obliczany procent. Więc tutaj, analizując odpowiedzi, widzimy, że Hania ma rację, nie można obliczyć, bo brakuje danych o masie zanieczyszczeń poszczególnymi związkami. W jednym przypadku można byłoby takie diagramy porównywać, gdyby w treści zadania było napisane, że zanieczyszczeń azotu i fosforu było tyle samo. Wówczas takie koła i wycinki kół moglibyśmy porównywać. W tym wypadku nie jesteśmy w stanie udzielić odpowiedzi, a więc zaznaczamy odpowiedź D.
Zatem Hania ma rację i to właśnie Hanię zaznaczamy jako odpowiedź do naszego zadania 12.